Penguin swim.
Tu wjechaliśmy, to jest wjazd do portu.
Sea lion. Yeah. Yeah.
Tam idziemy zobaczyć foki. W międzyczasie, proszę bardzo.
You wanna wait for us? Or you wanna go with?
Eh, say me how many time do you need for take a picture and I come back for you or
No, hour, hour.
One hour.
One hour?
One hour, one hour, yeah.
¿Qué horas son ahora? What time is it now?
Quarter to four.
Cuatro, pero en sí son aquí las tres, es una hora menos.
Four.
Es one hour left. Left. Yeah. Ok, entonces in one hour.
Tutaj jeszcze zobaczmy, ile tego tu leży. Grzesiu, połóż się między nimi, to będzie wielkość widać.
Oni są przeczuwani. To się chyba oblał wodą, nie?
Nie wiem, ale za blisko podchodzić nie chcę. Leżą sobie w cieniu.
Fajne.
Tam się jeden jednemu drugiemu na brzuch położył. Ten się zdenerwował. Jeszcze tutaj, tutaj. Tego w słońcu. Takie statko sobie leży. I iguani.